Rowerzysta zginął w wyniku uderzenia przez Skodę prowadzoną przez pijanego kierowcę. Do tego tragicznego wypadku doszło na Opolszczyźnie w miejscowości Izbicko. W piątkowy wieczór prowadzący Skodę nie upewnił się, że ma bezpieczne warunki do wyprzedzania, ale mimo wszystko podjął się tego manewru i rozpoczął wyprzedzanie busa. Niestety z naprzeciwka nadjeżdżał Hyundai, w którego właśnie bok uderzyła ta Skoda. Siła odrzutu była tak duża, że ostatecznie ten samochód uderzył w tył jadącego prawidłowo przed busem rowerzysty. Obrażenia 55-letniego rowerzysty były tak duże, że na miejsce musiał zostać wezwany śmigłowiec Lotniczego Pogotowia Ratunkowego. Życia tego mężczyzny nie udało się uratować. Okazało się, że Skodą podróżowało dwóch mężczyzn w wieku 35 i 37 lat. Żaden nie chciał przyznać się do tego, że prowadził ten pojazd. Ostatecznie policjanci od obydwu wyczuli woń alkoholu i postanowili przebadać mężczyzn. Okazało się, że jeden miał prawie 3 promile alkoholu w organizmie, a drugi ponad pół. Mężczyźni zostali przewiezieni na komendę. Policja będzie próbowała ustalić sprawcę tego tragicznego wydarzenia. Jeśli nie zmienią się okoliczności, to za spowodowanie tak tragicznego wypadku po alkoholu sprawcy będzie groziło do 12 lat pozbawienia wolności.